Siemanko, tutaj Adrian, mówi mi Lolo. Nie tak, budujemy dzisiaj małe zgrabne auto. Będzie nam potrzebny blok kwarcu, blok koalu w języku angielskiej, schodki z, z kwarcu, ściszno. Co nam będzie potrzebne? O wiem, będzie nam potrzebne tak, szary dywan,
Ej, to czerwone.
czerwona i żółta wełna, przyciski, to, to, to. Na razie możemy sobie budować auto. No, widzicie mój świat, tutaj to, to jest parking. Budujemy tak, robimy tak, tutaj jedną, tak, żeby było jedno, widzicie, nie, żeby było jedna przerwa. Raz, dwa, trzy, dobra, raz, dwa, dobra. Żeby było coś takiego. Bierzemy blok kwarcu i robimy tak. Nie wiem, czy tu zrobić przód, czy tu, zrobię sam przód. Tak, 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 tak. Zrobimy takie jakby U małe. Tak, tu dwa, tu dwa i tu jedno na środku. Robimy tak dalej. Tutaj jedno, między tymi dwoma odnowami i tutaj takie coś. Jak widzicie. Bierzemy drabinki. Po co są nam potrzebne? Co ja robię? Tak, tak i tak. Tak. Mamy na razie takie podstawy. Nie wiem, zrobię od razu światła z tyłu, to się będzie nam potrzebne. Ja robię od razu światła, żeby nie, nie mieć wtedy miejsca. Robimy tak, bierzemy śnieg. Tutaj stawiamy raz, dwa, to nie śnieg, kurde, ale bierzemy śnieg. Raz, dwa, trzy, cztery. To będzie cztery, cztery, raz, dwa, trzy. Tam cztery, a tu trzy. Bierzemy takie coś. Pół desek kwarcu za czerwoną, właśnie o to mi chodziło. I patrz, robimy coś takiego, takie coś. Tutaj i tu. Bierzemy szary dywan i spoilery możemy wstawić. I tam tył tak jakby mamy zrobiony. Prawie. Bierzemy tak. Bierzemy yy, koleje. Bierzemy to. No. Dobra, wstawiamy tutaj koleje i pociąg tak jakby dla mnie. Bierzemy Ja biorę szarą szybę. Nie wiem, jaką wybrać kolor dowolny. Nie zabraniam. I biorę tak, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Taki sześciokąt, jakby, jak widzicie, nie? Tutaj macie sześciokąt. I tutaj możemy stawić od razu dywan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj to mamy, jak komuś się nadmiało. I koniec. Trochę za dużo to dodałem. Raz, dwa. Raz, dwa możemy dać. Tutaj możemy dać jedno więcej, żeby było pięć. I dywan możemy stawiać już tutaj, nie? Tutaj możemy stawiać już powolutku. I mamy pół samochodu zrobione osobą. Bierzemy tabliczkę i stawiamy do przodu. Ja wpiszę nick. Może, możecie pustą wstawić. I z tyłu stawiamy. Ja tutaj kapslokami wstawiam. Jak widzicie, kapslokami. Pusta tabliczka, ok, może być. Tak, tak. Tutaj tak, tak. Na koniec. Ja tutaj wszystko sobie usunę. Ja biorę tak, ciemną szybę, jak było, nie? Tutaj stawiam jedno. No i tutaj drugie. Biorę, ja sobie wstawię w środku tak. To biorę tutaj pomarańczową szybę i przycisk, i przycisk. Wszędzie postawiam sobie szybę, nie? Żebyście dobrze widzieli. No i samochód skończony. Możecie mi dać lajka, nie, nie chcecie. Zejdziecie na mój profil, tam może będzie więcej poradników później. Ale to później, bo na razie nie mam czasu i miło mi było was poznać. To cześć! Miło było was poznać, lolo.